Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w Lginiu, spotykamy się w związku z przekazaniem placu budowy pod inwestycję powiatu wschowskiego polegającą na rozbudowie drogi powiatowej. Pierwszy etap od drogi wojewódzkiej do kościoła. Rozbudowa wiąże się również z budową ciągu pieszo-rowerowego. Cieszymy się, że wykonawca wchodzi na budowę. Harmonogram nasz wcześniejszy zakładał, że to może troszeczkę szybciej się wydarzy, ale niestety z wielu, z wielu przyczyn ta inwestycja jest na takim etapie realizacji, że teraz ją przekazujemy. W związku z czynnikami zewnętrznymi, między innymi z Putin inflacją, to my musieliśmy ogłosić 6 postępowań przetargowych, żeby w ogóle wyłonić wykonawcę. Pierwsze postępowanie to było w maju, 5, drugie 30 maja, 15 czerwca, 12 lipca, 17 października, no i skuteczne to już było 18 listopada 2022 roku. Inwestycja realizowana w formule zaprojektuj i wybuduj. Wykonawca musiał przygotować dokumentację, uzyskać wszystkie niezbędne zgody, niezbędne uzgodnienia. To zostało wykonane i dzisiaj spotykamy się, żeby tutaj oficjalnie ten plac budowy przekazać. Wierzę, że firma da radę, że w zaplanowanym terminie, czyli do końca czerwca, ta inwestycja powstanie. Mieszkańców jeszcze i przyjezdnych musimy poinformować, że z chwilą wejścia już tutaj jest zatwierdzona zmiana organizacji ruchu. Będzie ruch odbywał się tutaj wahadłowo i za te utrudnienia przepraszamy, no ale nic się nie wydarzy przy tak tego typu inwestycjach, bez takich utrudnień. Dziękuję wszystkim za mieszkańcom, za przybycie, to wszystkim, tym, którzy przyszli, za obecność na dzisiejszym przekazaniu. Cieszę się bardzo, że powiat wschowski kolejną inwestycję rozpoczyna. Ja tylko dodam, że tych inwestycji my realizujemy na wiele, wiele milionów. Jeżeli chodzi o budżet powiatu wschowskiego na rok 2024, to zadań inwestycyjnych tam mamy zaplanowanych na 80 milionów złotych, dosłownie bez paru złotych. 80 milionów złotych to jest budżet inwestycyjny powiatu wschowskiego na rok 2024. Ja poproszę członka zarządu powiatu wschowskiego, pana Tomasza Urbańskiego, żeby oficjalnie przekazał plac budowy i kilka zdań powiedział. Panie.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że wreszcie mam tą przyjemność i możliwość przekazania placu budowy głównemu wykonawcy. Jest to bardzo wyczekiwana przez wiele, wiele lat przez mieszkańców i Lginia, ale i gminy, myślę, inwestycja, która wreszcie udrożni ten nasz biedny Lgiń i Zmienimy ten chodnik, który nawet trudno nazwać chodnikiem. Chciałbym pana trzymać też za słowo i liczyć na to, że przed tegorocznym sezonem wakacyjnym uda nam się skończyć tą inwestycję i żeby już ludzie mogli z tego normalnie, wygodnie korzystać i żeby było jak najmniej utrudnień. Dziękuję bardzo. Proszę.